Jesteś istotą, która czuje. Od chwili urodzenia nieustannie coś czujesz. Inni ludzie również. Podczas snu możesz się powstrzymać od świadomego myślenia, ale nie możesz powstrzymać się od odczuwania, ponieważ być żywym to znaczy żyć i czuć. To odczuwanie przenika do samego jądra Twojej istoty. Nie przypadkiem możesz odczuwać życie każdym skrawkiem swojego ciała. Po to masz umysł i zmysły wzroku, słuchu, smaku, powonienia i dotyku, żeby czuć wszystko, co Cię otacza. Organy zmysłów często nazywane są organami uczuciowymi, ponieważ pozwalają Ci odczuwać to, co widzisz, słyszysz, smakujesz, wszystko, czego dotkniesz i czego zapach czujesz. Całe Twoje ciało odkrywa, cienk-, okrywa cienka warstwa skóry, która jako czuły organ dotykowy również umożliwia Ci odczuwanie. Twoje odczucia w każdej chwili są najważniejsze, ponieważ tak jak się czujesz, tworzy Twoje życie. Twoje uczucia są paliwem. Twoje myśli i słowa nie miałyby żadnej mocy w Twoim życiu, gdyby były pozbawione uczuć. Przez Twoją głowę przewija się codziennie wiele myśli, których jednak nic nie znaczą, ponieważ większość z nich nie wzbudza w Tobie żadnych silniejszych uczuć, a liczy się to, co czujesz. Twoje myśli i słowa można porównać do rakiety, która jest, w której jest paliwo, a paliwem są uczucia. Rakieta to nieruchomy pojazd, który będzie, który bez paliwa nie może nic zrobić, ponieważ to właśnie paliwo jest siłą wynoszącą ją w górę. Tak samo jest właśnie z Twoimi myślami i słowami. Są jak pojazdy, które bez Twoich uczuć nic nie zrobią, ponieważ to uczucie stanowi ich siłę napędową. Kiedy myślisz, nie cierpię swojego szefa, wyrażasz silne negatywne uczucie, jakim darzysz przełożonego i emanujesz tym negatywnym uczuciem. Skutek będzie taki, że Twoje stosunki z szefem ulegną dalszemu pogorszeniu. Jeżeli zaś pomyślisz, pracuję z cudownymi ludźmi, wyrazisz tę myśl pozytywnymi uczuciami wobec swoich współpracowników i będziesz emanował takim właśnie uczuciem. Skutek będzie taki, że Twoje stosunki z kolegami z pracy zaczną naprawdę się poprawiać. Podobnie jak wszystko inne w życiu, Twoje uczucia mogą być pozytywne i negatywne. Możesz żywić dobre lub złe uczucia. Źródłem wszystkich dobrych uczuć jest miłość. Źródłem wszystkich negatywnych jest brak miłości. Im lepiej się czujesz, kiedy na przykład rozpiera Cię radość, tym więcej miłości dajesz światu. A im więcej dajesz, tym więcej otrzymujesz. Im gorzej się czujesz, kiedy na przykład popadasz w rozpacz, tym bardziej emanujesz negatywnością, a im więcej negatywności z siebie dajesz, tym więcej dostajesz jej z powrotem od życia. Powód, dla którego tak źle się czujesz z negatywnymi uczuciami, jest taki, że to miłość jest pozytywną siłą życiową, a w negatywnych uczuciach jej nie uświadczasz. Im lepiej czujesz się, tym lepsze staje się Twoje życie. Im gorzej się czujesz, tym gorzej układa się Twoje życie, dopóki nie zmienisz swoich uczuć.
Miłość, wdzięczność, radość, zapał, podniecenie, entuzjazm, nadzieja, satysfakcja. Złe uczucia to nuda, irytacja, rozczarowanie, zmartwienie, krytyka, złość, nienawiść, zazdrość, wyrzuty sumienia, rozpacz, strach. Kiedy dobrze się czujesz, twoje myśli automatycznie także do, są dobre. Nie da się mieć jednego dobrego samopoczucia i negatywnych myśli. To po prostu jest niemożliwe. Podobnie niemożliwe jest to, by czuć się źle i jednocześnie snuć dobre myśli. Twoje samopoczucie jest dokładnym odbiciem i nadzwyczaj precyzyjnym wskaźnikiem tego, co w danej chwili z siebie dajesz. Kiedy czujesz się dobrze, nie musisz się niczym przejmować, ponieważ twoje myśli, słowa i czyny są bardzo dobre. Wystarczy dobre samopoczucie, żeby emanować miłością, która na dodatek sama do ciebie wróci. Dobre znaczy dobre. Większość ludzi wie, co znaczy czuć się dobrze albo czuć się bardzo źle. Nie zdają sobie jednak sprawy, że przez większość życia ży- żywią negatywne uczucia. Wydaje im się, że złe samopoczucie wiąże się z odczuwaniem skrajności, takie jak smutek, żal, złość i strach. Owszem, te złe samopoczucie również są w nas obecne, ale negatywność nie ma wiele odcieni. Jeżeli zazwyczaj czujesz się w porządku, może Ci się wydawać, że takie w porządku jest uczuciem pozytywnym, ponieważ nie czujesz się z nim fatalnie. Jeżeli wcześniej czułeś się beznadziejnie, a teraz jest w porządku, to z pewnością jest lepiej. Kiedy jednak w porządku zaczyna dominować w Twoim życiu, staje się uczuciem negatywnym, ponieważ czuć się w porządku to nie to samo, co czuć się dobrze. Czuć się dobrze to znaczy czuć się dobrze. Dobre uczucie to szczęście, radość, podniecenie, entuzjazm i zapał. Jeżeli czujesz się w porządku, przeciętnie albo w ogóle niewiele czujesz, Twoje życie jest w porządku, przeciętne i niewielkie. To nie jest dobre uczucie. Dobre uczucie wiąże się naprawdę z dobrym samopoczuciem, a dobre samopoczucie jest źródłem dobrego życia. Kiedy odczuwasz radość, dajesz się wszystkim dookoła, gdziekolwiek się znajdziesz, a w, zanim, a w zamian otrzymujesz radosne doznania, radosne sytuacje i radosnych ludzi. Od najmniejszych doświadczeń, takich jak usłyszenie ulubionej piosenki w radiu, po te największe, tak jak podwyżka pensji, wszystko co przejawia są prawem przyciągania, które reaguje na promieniującą z Ciebie radość. Kiedy odczuwasz irytację, dajesz ją wszystkim dookoła, gdziekolwiek się znajdujesz i otrzymujesz w zamian irytację i irytujące doznania i sytuacje i irytujących ludzi. Od najmniejszych doświadczeń, takie jak ukąszenie komara, po te największe, jak awaria samochodu, wszystko to są przejawy, przejawy działania prawa przyciągania, które reaguje na promieniującą z Ciebie irytację. Każde dobre uczucie jednoczy Cię z siłą miłości, ponieważ miłość jest źródłem wszystkiego. Uczucie takie jak entuzjazm, podniecenie i zapał wywodzą się z miłości. Kiedy stale ją odczuwasz, wypełniają Twoje życie Rzeczy entuzjastyczne, podniecające i pełne zapału. Możesz w pełni okiełznać moc dobrego samopoczucia, podkręcając ją do maksimum. Aż podkręcisz to uczucie do maksimum, musisz je mocno chwycić i celowo je wzmacniać, żeby czuć się naprawdę dobrze. Kiedy chcesz wzmocnić entuzjazm, upajaj się nim, wykorzystuj go maksymalnie poprzez intensywne odczuwanie. Kiedy odczuwasz zapał lub podniecenie nimi, również się upajaj i wzmacniaj je, przeżywając najgłębiej, jak to możliwe. Im skuteczniej wzmocnisz swoje dobre uczucia, tym więcej miłości okażesz, a skutki tego w Twoim życiu będą naprawdę spektakularne. Każde dobre uczucie możesz też wzmocnić poprzez wyszukiwanie rzeczy, które kochasz. Nim zasiadłam do pisania tej książki, codziennie poświęcałam kilka minut na wzmocnienie swoich dobrych uczuć. W tym celu myślałam o wszystkich rzeczach, które kocham, liczyłam rzeczy, które kocham non-stop. Jedną za drugą, moja rodzina, przyjaciele, dzieci, dom, kwiaty, pogoda, kolory, sytuacje, zdarzenia i rzeczy, które zachwyciły mnie i które pokochałam w mijającym tygodniu, miesiącu albo roku. Powtarzałam tak sobie w pamięci listę wszystkiego, co kocham, aż poczułam się do tego cudownie i dopiero wtedy zaczęłam pisać. Wzmacnianie dobrych uczuć w taki sposób jest naprawdę proste i można to robić wszędzie i w dowolnej chwili. Możesz bardzo łatwo sprawić, ka- sprawdzić każdy ważny aspekt Twojego życia pod kątem tego, czy darzysz go dobrymi czy złymi uczuciami. To, co czujesz w odniesieniu do pieniędzy, zdrowia, swojej pracy i związków międzyludzkich, jest dokładnym odbiciem tego, co z siebie dajesz na każdym z tych pól. Kiedy myślisz o pieniądzach, Twoje uczucia odzwierciedlają to, co z siebie dajesz w kwestii pieniędzy. Jeżeli myśląc o pieniądzach czujesz się źle, ponieważ masz ich mało, siłą rzeczy dostaniesz w zamian od życia negatywne okoliczności i doświadczenia związane z brakiem pieniędzy, dlatego że sam takim właśnie negatywnym uczuciem emanujesz. Kiedy pomyślisz o swojej pracy, Twoje uczucia powiedzą Ci, co z siebie dajesz w tej dziedzinie. Jeżeli myśląc o niej czujesz się dobrze, to siłą rzeczy dostajesz w zamian od życia pozytywne okoliczności i doświadczenia w pracy, dlatego że sam myślisz pozytywnie i tym uczuciem emanujesz. Kiedy myślisz o rodzinie, zdrowiu i innych ważnych dla Ciebie sprawach, Twoje uczucia informują Cię o tym, co z siebie dajesz w każdej z tych dziedzin. Życie nie dzieje się samo przez się. Życie reaguje na Ciebie. Życie od Ciebie zależy. Każda jego dziedzina zależy od Ciebie. Jesteś autorem swojej biografii, jesteś reżyserem filmu ze swojego życia. Sam decydujesz, jakie ono będzie poprzez to, co z siebie dajesz. Możesz mieć dobre uczucia na nieskończone niewiele poziomach, co oznacza, że nie ma żadnych granic tego, jak dobrze się czujesz i jak dobre jest Twoje życie. Złe uczucie mają wiele poziomów, z których każdy jest gorszy, bardziej negatywny od poprzedniego, ale w ich przypadku jest, istnieje dno i granica, której przekroczenie byś nie zniósł i która ci każe znów przedłożyć dobre uczucia nad złe.
To nie przypadek ani szczęśliwy traf, że z dobrymi emocjami czujesz się fantastycznie, a ze złymi naprawdę paskudnie. Miłość jest najważniejszą siłą sprawczą w życiu. Przyzywa cię i przyciąga poprzez dobre uczucia, żebyś mógł wieść życie, jakie jest ci pisane. Ale miłość przemawia do ciebie także poprzez złe uczucia, ponieważ to one mówią ci, że jesteś oderwany od pozytywnej siły życiowej. Całe życie kręci się wokół tego, co czujesz. Wszystkie decyzje, które podejmujesz, opierają się na tym, co czujesz. Jedyną w twoim życiu siłą, która popycha cię do działania, są twoje uczucia. Jeżeli czegoś w życiu nie chcesz lub chcesz, to dlatego, że to kochasz i że dzięki temu będziesz to się dobrze czuł. Jeżeli czegoś w życiu nie chcesz, to dlatego, że z tego powodu czułbyś się źle. Pragniesz zdrowia, ponieważ dobre zdrowie poprawia samopoczucie, a zdrowie kiepskie je pogarsza. Pragniesz pieniędzy, ponieważ dobrze jest móc kupować sobie rzeczy, które kochasz i źle czujesz się, kiedy nie możesz ich sobie kupić. Pragniesz szczęśliwych związków, ponieważ w takich związkach dobrze się czujesz, a w związkach trudnych czujesz się źle. Pragniesz szczęścia, bo dobrze się czujesz, kiedy jesteś szczęśliwy, a źle, kiedy jesteś nieszczęśliwy. Pragnienie wszystkich rzeczy, które są dla Ciebie dobre, są i jest motywowane dobrymi uczuciami, jakie z nich płyną. Jak otrzymywać te wszystkie dobre rzeczy, których pragniesz w życiu? Dobrymi uczuciami. Pieniądze Cię pragną, zdrowie Cię pragnie, szczęście Cię pragnie, wszystko, co kochasz, Cię pragnie. Wszystkie te rzeczy nie mogą się doczekać, żeby znaleźć się w Twoim życiu. Musisz jednak żywić dobre uczucia, żeby je przyciągnąć. Nie musisz walczyć i w pocie czoła zmieniać swojej sytuacji życiowej. Wystarczy, że poprzez uczucia będziesz dawać miłość, a wtedy wszystko, czego pragniesz, pojawi się samo. Twoje dobre uczucia pozwalają okiełznać potęgę miłości, siły odpowiedzialnej za wszystko, co w życiu dobre. Twoje dobre uczucia podpowiadają Ci, że to właśnie jest droga do wszystkiego, czego pragniesz. Twoje dobre uczucia mówią Ci, że kiedy będziesz się dobrze czuć, Twoje życie będzie pełne dobra. Najpierw jednak musisz okazać dobre uczucia. Jeżeli przez życie będziesz sobie powtarzać, będę szczęśliwy, kiedy będę mieć większy dom, szczęśliwy, kiedy będę więcej zarabiać, kiedy będę mógł podróżować, kiedy dzieci odniosą sukces, kiedy moja firma odniesie sukces, nigdy nie doczekasz się tych rzeczy, ponieważ Twoje myśli zaprzeczają działaniu miłości, zaprzeczają prawu przyciągania. Najpierw musisz być szczęśliwy i dawać szczęście, żeby szczęście dostać. Inaczej być może, ponieważ wszystko, być nie może, ponieważ wszystko, co chcesz w życiu dostać, najpierw musisz dać. Rządzisz swoimi uczuciami, rządzisz swoją miłością. Moc miłości odda Ci wszystko, co z siebie dasz już dziś.